Dominik Pusek dzisiaj równie dobry jak ostatnio, tylko że tym razem zwycięski. Lepiej smakuje taki mecz?
Pewnie, że lepiej smakuje. Każde zwycięstwo lepiej smakuje. Straciliśmy bramkę, mieliśmy grać na zero, ale straciliśmy bramkę, odbudowaliśmy się i wygraliśmy ten mecz.
Wygrywasz co chwilę te torby. Powiedz szczerze, już tam na mieszkaniu uzbierałeś?
Nie, plecaki to oddaję dzieciom. Jedne, drugie. Miło jest zostać graczem meczu, ale to się nie liczy. Może bardziej motywuje jeszcze na następny mecz.
Był ten karny, czy go nie było?
To jest decyzja sędziów, moim zdaniem nie było.
A jak sądzisz, mogłeś go wyczuć?
Czekałem do końca. Poszedłem w drugi róg. Doświadczony zawodnik też strzelał, ale wpadło, to wpadło. Ale wygraliśmy, drużyna się odbudowała i wygraliśmy.
No już z Beniaminkami zagrałeś, teraz Spadkowicz. No jak sądzisz, to ta liga ciężka? Czy w trzeciej było gorzej?
Bardziej wyrównana. W trzeciej tak samo było, bardziej było tak samo wyrównana liga, jak jest tutaj. Każdy z każdym może przegrać, każdy z każdym może wygrać. Także trzecia liga jest troszeczkę może gorsza pod względem organizacji poza meczów, znaczy klubów niż w drugiej lidze. Kluby w drugiej lidze są bardziej zorganizowane, a gra się podobnie. Bramkarz ma to samo, zostawia to tyle samo umiejętności co w trzeciej, tyle samo co w drugiej.
Nasz kolega Adam Drygalski, którego serdecznie teraz pozdrawiamy, oglądał ostatnie spotkanie Ursusa z Sokołem. Podobno bardzo dobre. Swoich byłych kolegów miałeś okazję wczoraj obserwować?
Nie, akurat wczoraj nie byłem. Byłem tydzień temu na meczu i przegrali chłopcy 3-1. Współczuję im, mają bardzo dobry zespół, ale jeszcze się odbudują i będą dobrze punktować. Wierzę w nich bardzo.
Jedziecie teraz do Wejherowa. Jak sądzisz, będziesz w stanie ujarzmić Gryfa?
Nikt jeszcze nie powiedział, że ja będę grał, także cały tydzień przed nami, wszystko może się pozmieniać. Samo może zagrać Mateusz, może zagrać Leszczu. Sprawa jest otwarta.
To życzymy czystego konta za tydzień.
Ja życzę sobie, także Mateuszowi i Leszczowi, jak będą grali.
Dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.